W kolejnym filmie z turnieju to jest finał. Mamy Lumikowa i Qrupka. Są się spotykają w rewanżu. Jakieś ostatnie słowa chcecie sobie powiedzieć?
Powodzenia. Kurwa, moje krzesło.
Co?
Ten pojedynek będzie do siedmiu killi,
Dobra, czekaj.
bo tak gracze chcieli i będzie też dłuższy turniej i tak dalej.
Co? A to zara, bo muszę rozegrać.
<laughs> Ważny mecz teraz będzie. Tam Qrupek ustala z tyłu z rodziną.
Już jest. No to.
Dobra, Qrupek, jeszcze coś chcesz powiedzieć?
Ale lubię myśleć o seksie.
Dobra, no to ja idę na max dwa i ja wam napiszę start na czacie.
Przerzuć nas, dobra?
Dobra, ja napiszę start. Do siedmiu killi będzie. O, pierwszy kill dla Qrupka. Jest to siedmiu. Wcześniej wygrał ten Qrupek. Zobaczymy teraz, jak pójdzie. jeden dwa. Nie, dwa jeden. Nie, to Lumikow wcześniej wygrał. Qrupek robił rewanż z tym. Z ciastkiem. trzy jeden. Obaj są tymi soldierami. W drugiej rundzie Qrupek pewnie swoim mainem będzie grać. trzy dwa. Właśnie Qrupek i Lumikow szybko grają, szybko robią kille, to nie będzie przytłacza żadnego meczu jak u innych niektórych. cztery dwa. Oni grają to pięć, więc sobie ustalaliśmy, to chyba się nie zatrzymają randomowo, no dobra. O. Qrupek na razie sieje. Teraz ostatni kill decydujący będzie. Tu złamał Nokisę już. I on nie poddaje się Lumikow. Zrobił killa. Może teraz robi wszystkie pod rząd. sześć trzy. sześć cztery. No bardzo szybko te kille lecą, jak się gra Soldierem. sześć pięć. Jeszcze dwa kille dla Lumikowa. Może to odegrać jeszcze. sześć sześć. Ostatni kill dla każdego z nich. Lumikow zrobił kompakt. I Qrupek ma mniej życia. Lumikow ma przewagę.
Piszę im tutaj wynik, żeby się nie pomylili. O, Lumikow to ostat... O, ryzykuje. A, nie udało mu się. siedem sześć. Koniec. Dobra. Napisałem mi start, lecą.
Let's go.
Qrupek gra swoim mainem. I znowu jest mirror match. Nie wiem, czy to jest main Lumikowa. O. jeden zero jest, okej. Tak, dobrze. <laughs> Ja już dwa zero.
Yeah. Nie no, tak jestem zbiegany to na prawo gorków, że ja nie, nie mogę nic mówić.
O, to... <laughs> dwa jeden, okej.
Dwa, jeden, no tutaj.
Jak nie, nie ma tam po kolei killi, to już mi się myli. O, nikt nie gra heavym. Właściwie oni grają na tej, na trójce. To pisałem im, że spawny są zjebane, ale jak mogą grać, to okej.
<laughs> Zjeba.
Mają wyjebane. <laughs> No tu jak są te mamanami, to nawet nie jest tak źle chyba.
No ale ta mapa i tak jest taka, bo zanim on się rozejrzy, to on może ktoś go zobaczy pierwszy.
To... dwa trzy tora?
Chyba nie. <laughs> Nie. Dwa, trzy. Oko. O, zmienił.
O, zmienił klasę!
O, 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 o. Dwa, cztery. Mu się to płaci w ogóle? Jak to chyba nie ma sensu.
Ja nie mam pojęcia, co się dzieje w tym <laughs> meczu, nie?
No i za szybki.
Mi się wydaje, że źle liczę. trzy, pięć. To jest najbardziej zwariowany finał, on jest taki szybki. Później mi napiszecie w komentarzach, że liczyć się umiem. Czekaj, on to robi!
Cztery, pięć.
cztery, pięć.
Gotuje.
He's cooking, man!
No w sumie, bo ma teraz dwa cele Qrupek, bo jeszcze go działką strzela w dupę.
Pytniki są takie szybkie, że nie mogę.
pięć pięć.
Czy po to Qrupek zrobił killa, to?
No Qrupek, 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 nie.
No, no.
cztery sześć. Nie, nie pięć.
Tak.
Jest. Nie, bo temu, bo Lumikowi, Lumikowi.
Dobra, koniec, <laughs> koniec.
Koniec, koniec. To już Qrupek wygrał.
Qrupek wygrał turniej.
Jej, super, tak, uhu, uhu.
Nie, czekaj, czekaj, wygrał? Czekaj, czekaj, bo nie, to nie jest ten.
He did? <laughs>
Bo Qrupek z tobą walczył? Czekaj, to nie jest koniec. Jeszcze ten finał będzie. Napiszę im. Jeszcze ten... Ten finał musi być.
No tak, bo Qrupek był w tabelce przegranych, a teraz Lumikow przegrywa.
Dobra, to, to przejdźmy do nich.
E,
Musi być. Co masz na myśli przez ten jeszcze jeden finał?
Bo
No, no wy wytydziwacie, ja kur...
No bo, bo, kru, bo ty jeszcze nie odpadłeś ani razu, Lumikow, a Qrupek już odpadł i teraz będziecie robić kolejny finał.
No kurwa, czasu nie mam!
Tak naprawdę. W...
A wy jeszcze dopierdalacie coś.
wielki finał będzie. Ale tak przecież było ustalone.
No ale tak zawsze było. I to było ustalane już.
Pierdolę. Poprzednio
Mm.
Bo Lumiko...
mówiliście, że to już ostatnie, a teraz dopierdalacie kolejny.
Bo Lumikow ani razu nie przegrał. Nikt nie był w przegranych.
No właśnie. Więc to nie, mia nie miałoby sensu, jakbyś ty wygrał od razu, a on ani razu nie przegrał.
Ta. No chyba, że chcecie jeszcze inny dzień zrobić.
Mm.
Bo nie, to z osiem minut trwało. Chyba, że macie te osiem minut na finał.
Mm. Nie wiem.
No to wszystko od Qrupka zależy, bo chyba tu inny każdy ma czas chyba.
Kurwa no. Hmm.
Szybka decyzja.
No nie, bo po prostu tak można zrobić, że po prostu ja bym nie mógł, nie mógłbym po prostu drugie miejsce zrobić.
Ty chcesz drugie miejsce zdobyć?
No masz się od razu poddać w sumie i on będzie miał pierwszy, będziesz miał drugie. No jak ci nie chce walczyć aż tak.
No tak, tak można zrobić, że oddajesz Lumikowi pierwsze miejsce.
No bo, no bo to, no bo to chodzi o to, że po prostu kurwa no są ostatnie dni teraz u mnie majówki, no to kurwa ja muszę się trochę wziąć w garść.
No.
No dobra, rozumiem. Czyli Lumikow pierwsze miejsce, tak?
No bo ja no.
Dobra.
Aj.
<laughs> Czyli to jednak był finał.
No niestety.
Szkoda słów.
Tego, żem się nie spodziewał.
Lumikow, wygrałeś turniej z Team Fortress dwa, co chcesz powiedzieć?
No.
Końcówka była niezmiernie zaskakująca. Nie powiem, że nie.
No.
Przegrałeś bitwę, ale wygrałeś wojnę.
Cipkowy ruch.
Tak, tego żem się nie spodziewał. Za bardzo pasywnie grałem ogólnie.
Ale tam pierwszy mecz ten to sześć sześć było pod koniec. To comeback już robiłeś. To bardzo blisko było.
Ja w końcu nawet z tym Engiem to ja nawet te, na tej drugiej mapie, ja nawet nie wiedziałem, ile mamy punktów, kurwa.
No, mi się też tak myliło już.
Bez kitu.
Tak szybko kille były robione.
Tak. Chociaż e, trochę źle z mapą wybrałem, ale to już mniejsza. Podobał mi się ten pojedynek.
Dobra, to ja wam zaraz wyślę te koty. Wy chcecie PaySafeCard czy Steam?
Ja P S wezmę.
Ja już wolałem P S C może.
Dobra, to PaySafeCard. To wam zaraz wyślę na P W.
Dobra, ja idę srać.
Dobra.
Dajcie się.
I ko-
Hm.
No i dobra, to
Ja dałem.
coś jeszcze chcecie powiedzieć?
Nie no, fajnie się grało.
Podobało mi się to.
No dobra, no to ją.
Bo
Dobra, i mimo że Qrupek tutaj wygrał ten pierwszy pojedynek, to Qrupek y, i tak by jakby nie wygrał, bo jeszcze na jeden finał by był, ale oddał ostatecznie wygraną Lumikowi. No, czyli ciekawe wydarzenie się stało. Także to jest koniec. Myślałem, że będzie jeszcze jeden finał, ale jednak nie ma. Także to jest ten wielki finał, ostatni film. Zostawiam was, jak tu szpiecy randomowi się piją. To będzie koniec tego turnieju. Następny nie wiadomo jeszcze z jakiej gry będzie i nie wiadomo kiedy, ale mam nadzieję, że dużo osób się zapisze. Może ty się nawet zapiszesz i będziemy razem grać. Yo!